Cześć wam dzisiaj, ja jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Crowfall w serii. To pewnie jakiś randomix będzie, bo musimy się zająć produktem, na którym mi w sumie bardzo zależy, chociaż nie spędzam w nim więcej czasu niż godzina na pół roku. Może nawet mniej. Powiedziałbym, że w ostatnim czasie czterdzieści pięć minut na pół roku. Na sześć miesięcy to nie jest dużo i to jest jeden z problemów tej gry. Znaczy, nie fakt, że ja w niej mało czasu spędzam, ale fakt, że ludzie mało czasu w niej spędzają. Więc Crowfall. Jest to gierka, która ma otwarte serwery do dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli za kilka dni będą wyłączali ten produkt. O tym będzie zaraz więcej. Ta gra ma powrócić. Jest plan na przebudowę gry, to nie jest tak, że zamykają serwery i do widzenia, voila, poszło i zapomnieliśmy. Po prostu dostaliśmy maila, że gra jest... No, bardzo wymaga, bardzo wymaga przebudowy i to jest fakt, to jest prawda, więc lepiej jest zamknąć serwery i skupić się na ogarnięciu nowej wersji Crowfalla dwa zero, niż próbować trzymać serwery i ogarniać problemy tam się piętrzące i jednocześnie pracować nad nową wersją. Do tego czasu możecie zagrać, z tego co rozumiem, chyba tymczasowo jest do spróbowania za friko, albo przynajmniej ci, którzy już ją nabyli drogą kupna, mają dostęp do wszystkiego ze sklepu, mogą brać ile chcą za darmo i testować wszystko. Jeżeli nie kojarzycie Crowfalla, jest to pierwszy albo drugi naprawdę udany Kickstarter crowdfunding M M O. Chyba drugi po Pathfinderze, znaczy się był pierwszy, ale Pathfinder wyszedł wcześniej, Pathfindera zresztą zamknięto niedawno, więc och well, och well, och well. I jakiś czas temu, nawet o tym nie wiedziałem, produkcję Crowfalla przejął Monumental. I żeby nie było, że to jest koniec, może to jest koniec, ale są drobne takie sugestie, że Monumental nie wkręca i faktycznie pracują nad grą, bo zatrudniają sporo ludzi do pracy nad Crowfallem. Nie nad drugim projektem, o którym powiemy dzisiaj dość sporo, tylko właśnie nad Crowfallem. Więc kim i z czym? Jest to klasyczne M M O, tak bardzo klasyczne jak się da, ale ma twist w kierunku, w którym żadne M M O jeszcze nie poszło. I tutaj tworzymy swoją postać, wybór ras i klas jest przeogromny, możemy grać jako... no, krasnoludów nie ma w tym świecie, ale ja gram czymś, co kiedyś niby było krasnoludem, gramy żywym kamieniem. Są elfy, są różne elfy, są bardziej magiczni ludzie, mniej magiczni ludzie, są minotaury. Można grać minotaurem, można grać centaurem, który nie ma mounta, po prostu biega. <laughs> Jest to awesome. Można grać bojową świnką morską. Jest Gi-, Ginisian, czyli rasa świnek morskich, człekokształtnych. Ogólnie ras i klas jest tutaj cała masa, są fej, czyli takie jakby elfo, wróżki niższe ze skrzydłami. Potrafią latać. Ta gra opiera się na bardzo mocnej koncepcji P V P V P, czy właściwie World versus World versus World, Realm versus Realm versus Realm, jak zwał, tak to zwał, czyli są trzy frakcje, jest tam światłość, ciemność czy chaos, czy jak oni to tu nazwali, i balans. I zadaniem światłości jest pokonać ciemność, vice versa, zadaniem balansu jest utrzymać to w równowadze, żeby żadna frakcja nie zdominowała, wtedy oni wygrają, więc haha, haha, będziemy sobie wbijać nawzajem szpile, wiadomo, jak jedna z frakcji dominuje balans, to jasność i ciemność próbuje przeważyć szale, jeżeli ciemność na przykład dominuje, to wtedy zadaniem balansu jest zgadać się ze światłością, wyrównać to i utrzymać, żeby a, Backstaby, nie backstaby. Jest fajna koncepcja, że gramy na umierających światach. Skaczemy od jednej rzeczywistości, która umiera, do drugiej rzeczywistości, która umiera. Kradniemy surowce, rozwalamy wszystko, budujemy swoje zamki, bronimy je i w momencie, kiedy kampania się kończy, świat się zapada, a te surowce, co wyrżnęliśmy, to rozbudowujemy swoje mikroświaty, gdzie możemy swoje pałace budować. Housing po całości tutaj totalnie ekstra. Co więcej, wszystko w otwartym świecie, za każdym razem mniej lub bardziej generowanym, czyli wbijamy na nową rzeczywistość i będzie to wszystko inaczej ułożone, inne drzewa, inne piaski, nie piaski, różne rzeczy do wykminienia jest w tej grze sporo. Mogłoby być lepiej, ale i tak jest wystarczająco dobrze, więc ta gra ma gigantyczny, ogromny potencjał. Wyobraźcie sobie WoWa w ciągle zmieniającym się, ewoluującym świecie, zamykanym i otwieranym, różne serwery, możecie być na różnych kampaniach, one mają swoje fabuły dodane przez twórców jakby na to, co jest tam wygenerowane. Ogólnie jest sporo fajnych rzeczy ukrytych, gdzie na samym początku wbijacie, jest taki nudny, do, do, do pożygu wręcz system klasycznego M M O, ale WoW, że masz questa, biegniesz, gadasz, masz questa, bijesz, odbierasz, biegniesz, gadasz, oddajesz, lecisz, zbierasz drzewo, rąbiesz, przynosisz i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Potem zaczyna się robić naprawdę fajnie, kiedy odkrywacie, że są oblężenia, gdzie naprawdę da się rozwalić mur, budujecie katapulty, one walą w mur, robi się wyłom i biegniecie wszyscy, żeby dostać się do środka i wyrżnąć tam wrogą frakcję, więc jest <laughs> bardzo dobrze. Mnóstwo craftingu, drobne elementy survivalu może, ale niekoniecznie. W sumie gra ma średni początek, dość odpychający, potem się rozkręca i jest mega. Ale co tutaj boli, co nie wyszło, co nie pykło, że ten tak świetnie zapowiadający się projekt sfinansowany przez fanów na Kickstarterze pada na ryjek i to pada bardzo. Przede wszystkim jest to gra zaprojektowana z myślą o wielkich pojedynkach. To nie jest gierka, w której będą małe skirmisze, to jest gra, która wymaga bardzo dużej liczby graczy, bardzo aktywnych, którzy codziennie będą siadali, wiecie, tak jak kiedyś było w WoWie. czterdzieści osób na rajdę jedziemy, to tutaj, okej, jedna frakcja, tu czterdzieści, tu czterdzieści, może kolejna grupka czterdziestu osób, które będą rozgrywały wszystko na planszy, druga frakcja to samo i trzecia frakcja to samo. Spróbujcie teraz zgarnąć takie liczby ludzi, żeby siedli o tych samych godzinach i robili razem rzeczy i to jako traktowane jako minimum, żeby ten system działał. To jest, kiedy działa, fantastyczne przeżycie, kiedy nie działa, boli. Tu jeszcze warto zauważyć, że gra nie ma najlepszej optymalizacji. Jak z niej nagrywałem za pierwszym razem, to leciałem jeszcze na starym komputerze i były obietnice lepszej optymalizacji, nie do końca się spełniły, została zoptymalizowana faktycznie, ale nie na tyle, żeby na słabszym kompie w to grać. Więc kiedy ja ją wspierałem na Kickstarterze, to liczyłem, że ruszy na kompie, na którym nie miała prawa ruszać. Do tej pory chrumka. Ostatnio wymieniałem kartę graficzną w tym kompie i przed wymianą mój komputer nie należał do jakichś wybitnie słabych. Nawet jak na dzisiejsze czasy dawał radę i gra chrumkała ostro. Teraz z podrasowanymi bebechami na tym nagraniu pewnie zauważycie dropy, gra też trzeszczy bardziej niż powinna. I to jest troszkę dołujące, bo musicie skować nie dość, że całą masę ludzi, to jeszcze ludzi z odpowiednio szybkim internetem i na tyle dobrymi kompami, żeby to działało. Troszkę, troszkę Ja. Do tego jeszcze wjechała konkurencja, której nie brano pod uwagę w ogóle w momencie, kiedy ta gra się zbierała na Kickstarterze i zaczynała rozkręcać. Wyszedł New World, który od innej strony, ale uderza w tę samą mańkę od tych samych graczy jakby walczy i ten New World, który nie najlepiej sobie radzi i tak wygrał z Crowfallem. Crowfall jest strasznie niszowy, do tego macie całą masę szybszych gier takich jak Lost Ark i się już robi bardzo gęsto na rynku. Mało miejsca dla Crowfalla. Co więcej, twórcy poszli w kolejny projekt, tworzą coś, co się nazywa Projekt Atlas i ten Atlas to nie jest gra, za którą ludzie płacili, znaczy się wspieraliśmy na Kickstarterze Crowfalla, bo chcieliśmy dostać Crowfalla i ten Crowfall jest grą z potencjałem, który wymaga totalnego przebudowania. Inaczej, to co teraz jest, byłoby fajną betą w momencie, kiedy była beta. To już jest produkt, który wyszedł jakiś czas temu i żeby nie było, ja nawet nie zauważyłem, kiedy on wyszedł. Tak cicho o tym było, tak bardzo brakowało promocji, że kiedy gra miała swoją premierę, a ja ją miałem kupioną i mogłem grać od dnia premiery na dzień dobry, to było takie: Wizzu, Wizzu, ty wiesz, że tam parę tygodni temu Crowfall wyszedł? Jak? Sprawdzam. Faktycznie wyszedł, nawet odcinki takie powstawały. Pojedyncze, bardzo pojedyncze, więc tutaj było ostro, brutalnie i nieprzyjemnie, jeżeli o promocję chodzi, bo jej w ogóle nie było. A gdyby wpakowali dużo w promocję, to wydaje mi się, że gierka mogłaby znaleźć taki ostry, bardzo aktywny fandom i na nim się trzymać. Ale wracając, Projekt Atlas to jest gra tych samych twórców, która teraz jest jakby finansowana z tego, co generuje Crowfall, przy czym z tego co wiem, Crowfall przynosi straty, więc nie wiem, jak oni finansują Projekt Atlas z Crowfalla, który generuje straty na dzień dzisiejszy. Nie wiem, jak ten biznes działa, ale to się zapowiada bardzo, bardzo, bardzo źle. Przy czym przejdźmy do bolesnych plotek, z których część jest nieprawdziwa i według mojego inside'u niektóre są połowicznie prawdziwe, więc wygląda na to, że wszystko, co się dzieje w okolicy Crowfalla, jest przekierunkowywane na Atlas, że sam Crowfall jest projektem do skasowania, co nie do końca jest prawdą. Jak widzicie, będzie ta przebudowa, może będzie, może nie, może to jest tylko mydlenie oczu. Tak czy inaczej, Projekt Atlas ma priorytet nad Crowfallem. Crowfall to jest gra, która ludzi zainteresowała na tyle, że rzucali w nią hajsem na Kickstarterze. Projekt Atlas to jest gra, w którą nikt nie inwestował z graczy, więc tak jakby to, za co ludzie płacili, jest przenoszone na Atlasa i stąd jest gigantyczny ból dolnej części ciała. Poszły również ploty, że studio było zainteresowane blockchainem i N F T i w tym momencie już stracili całą masę ludzi totalnie, ale to było zanim się cała ta monetyzacja i kryptowaluty zawaliły jakiś czas temu, więc tutaj raczej w to nie pójdą, no bo uchur dur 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 dur. Jest cała masa plotek o tym, że mają zamykać serwery, yy, które poniekąd się potwierdziły, ale nie tak jak ludzie się spodziewali, że a wyłączą grę, do widzenia. Nie było, tylko faktycznie jest plan przebudowy Crowfalla i wydania go jako Crowfall dwa zero, który kiedy się będzie zbliżał? Nie wiem, nie dostałem żadnych informacji, z oficjalnych jest mało danych, a z nieoficjalnych plotki, które tam gdzieś szaleją wśród ludzi, którzy testują nowe rzeczy do Crowfalla, aczkolwiek niewiele teraz testują, bo nic nowego się nie zbliża. Mówią, że jest zbierana ekipa, która będzie robić wewnętrzny review Totalnie przebudowanej gry, czyli wezmą to, co jest, przemieszają mocno i sprawdzą, czy da się z tego wyciągnąć, czy będzie bardziej przystępne dla nowych graczy, bo to chodzi o przyciągnięcie nowych graczy, czyli najprawdopodobniej przejście na model free to play, bardzo dużo waluty premium dla tych, którzy płacili wcześniej i wydanie tego na Steamie, żeby zawalczyć o odbiorcę. Zobacz, może Epic się wtrąci, czy ktoś. Jeżeli o samej grze mowa, to zapewne widzicie, że grafika jest całkiem niezła, nie jest jakaś wybitnie przesadzona, no ale to też jest gra finansowana, M M O finansowane przez graczy, crowdfunding, więc grafa jest bardzo przejrzysta i przystępna. Powiem wam, że mi się podoba i trafia do mnie, aczkolwiek animacje mogłyby być lepsze. Jeżeli chodzi o muzykę, jest okej. Jeżeli chodzi o grywalność, mi się podoba. Jest troszkę za bardzo toporne jak na dzisiejsze czasy, z takim Genshinem czy nadchodzącym Blue Protocolem nie ma szans w walce. Wydaje mi się, że z Tower of Fantasy może troszkę, bo Tower of Fantasy jest bardziej toporne, ale w Tower of Fantasy macie ten trawers, to przyciąganie się na łapce, to latanie, a tutaj tego w ogóle nie ma. W Crowfallu jest kilka rzeczy, które muszą zaorać i zmienić, na przykład wsiadanie na wierzchowca, które trwa parę sekund, bo wyczarowujemy tego wierzchowca, pojawił się, wsiadamy i dopiero możemy jechać. Bez, bez sensu, to powinno być kliknięcie i jadę. Ja rozumiem, że problem jest w tym, żeby nie uciekać z pola walki, kiedy są właśnie pojedynki z różnymi frakcjami, macie czterdzieści na czterdzieści, widzicie, że przegrywacie, to nie na kuń i wiejemy, tylko żeby się nie dało, ale to można rozwiązać inaczej, w sensie jak jesteście w agro, to nie możecie przywoływać zwierza i tak dalej, i tak dalej. Więc tu jest sporo rzeczy, które jeżeli zostaną zmienione i do tego sam wstęp zostanie przebudowany, żeby pokazać ten produkt od jak najlepszej strony, to wydaje mi się, że zainteresowanie graczy może być, bo tego typu gier nie ma, chyba że pójdziecie w stronę jakichś siege z WoWa, więc okej, ale to jest całkowicie inne doznanie. Jeżeli chodzi o sterowanie, to ja jestem na tak, jest bardzo, bardzo, bardzo klasyk. Jeżeli chodzi o wymagania, w sumie nie mam tutaj podanych konkretnych wymagań. Są gdzieś tutaj wymagania? Widzę wymagania na gry online, ale powiedzmy sobie szczerze, osiem giga ramu, grafika G T X sześćset sześćdziesiąt lub lepsza i siedem giga na dysku to nie są aktualne wymagania. Ta gra na, na, nawet by nie chciała kichnąć na takim sprzęcie w chwili obecnej. Może to są wymagania na dwa tysiące piętnasty, kiedy rozpoczęły się pierwsze bety. Może. Nie wydaje mi się, żeby teraz to chciało śmigać na takim kompie, więc ja. Macie chwilę bez mojego monologu.
I mając to za sobą, muszę wam powiedzieć, że będę tęsknił za Crowfallem. Mam nadzieję, że powróci jako wersja dwa zero. Pamiętam, że specjalnie odkładałem kasę, żeby to wspierać na Kickstarterze, bo byłem strasznie zajarany pomysłem. Nad tą grą pracowała cała masa ludzi, która stworzyła gierki, które uwielbiam, które miały potencjał i którym się aż tak bardzo nie udało. Z jednej strony to byli ludzie faktycznie z Blizzarda, którzy z Blizzarda uciekali wtedy, kiedy zaczynało dziać się źle, a media mówiły, że nie, z Blizzardem wszystko w porządku jest. To wtedy ci pierwsi ludzie, którzy sensownie wiali, zakładali między innymi to studio. Przy okazji byli ludzie, którzy pracowali nad Star Wars The Old Republic i kilka innych M M O gdzieś tam zachodnich, które tworzyło gry i byli ludzie niezadowoleni z tego, jak bardzo ograniczeni są przez wydawcę. Uciekli, tworzyli Crowfalla razem i to był projekt o ogromnym serduchu, o ogromnych nadziejach, który nie podołał, przynajmniej na chwilę obecną. To jest marzenie, które pewnie się nie ziści, ale może, może Crowfall dwa zero będzie tym, czym chcieliśmy, żeby Crowfall był. Nie tracąc totalnie nadziei, może troszeczkę licząc naiwnie na dobrą przyszłość. Żegnamy Crowfall i czekamy na Crowfall. Miłego do następnego i hej! W sumie to nie był tak smutny odcinek, jak się spodziewałem, że to będzie smutny odcinek.